Szanowni Państwo, rozpoczynamy konkurs numer sześć zawodów C S I O w Sopocie.
Ladies and gentlemen, in two minutes we start class number six, the Nations Cup of Poland.
Będzie to konkurs o Puchar Narodów, konkurs drużynowy o Puchar Prezydenta Rzeczpospolitej. Konkurs dwunawrotowy, obydwa nawroty mają taki sam parkur. Parkur składa się z piętnastu, dwunastu przeszkód i piętnastu skoków. Dystans, dystans wynosi pięćset sześćdziesiąt metrów, norma czasu osiemdziesiąt cztery sekundy. Autorem tego toru jest pan Krzysztof Koziarowski. Zanim rozpoczniemy walkę drużyn, zobaczymy kilku zawodników indywidualnych. Zawodnicy startują indywidualnie z kilku powodów. Po pierwsze, są do tego zmuszeni, ponieważ nie wszyscy mają zespoły. Po drugie, niektórzy nie mieszczą się w swoich zespołach. Drużyny, które przyjechały do Sopotu, są liczniejsze, a w konkursie o Puchar Narodów startują zespoły czteroosobowe. A poza tym ten start na tym parkurze może dać prawo startu w niedzielnym Grand Prix, jeśli zawodnik przejedzie z wynikiem do czterech punktów karnych, a zerowy wynik daje kwalifikację do Igrzysk Olimpijskich w Londynie oraz do tegorocznych Mistrzostw Europy. Rozpoczynamy od przejazdu reprezentanta Ukrainy na parkurze Aleksander Oniszczenko na koniu Sandrea Star. Aleksander Oniszczenko to uczestnik Igrzysk Olimpijskich w Hongkongu, członek narodowej reprezentacji Ukrainy, która wygrała Puchar Narodów w Istambule w roku dwa tysiące siódmym. Miejsce trzecie.
Third place.
Zespół ze Szwecji.
Sweden.
W składzie Jens Fredriksson, Nikolina Stavbek, Stefani Finetto i Erika Lickhammer. Miejsce drugie.
The runners-up.
Ekipa Francji.
France.
W składzie Walter Leperko, Romain Biguet, Carly Bovard i Bruno José. Konkurs o Puchar Narodów w Polsce w roku dwa tysiące jedenastym wygrała ekipa Ukrainy.
Team Ukraine won the Nations Cup.
Ekipa Ukrainy startowała w składzie Casio Rivetti, Oleg Krasuk, Björn Nagel i Katerina Ofel. Szefem ekipy ukraińskiej jest przed laty świetny jeździec, dziś trener Heinrich Wilhelm Johansman. Hymn Ukrainy.
The national anthem of Ukraine.
Narodów w Polsce rozgrywany był pod patronatem prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej pana Bronisława Komorowskiego. W jego imieniu nagrody honorowe wręczy pan Sławomir Nowak, minister Kancelarii Prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej. W dekoracji uczestniczą pan Sławomir Nowak, minister Kancelarii Prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej, pan Jacek Karnowski, prezydent miasta Sopotu oraz pan Marcin Szczypiorski, prezes Polskiego Związku Jeździeckiego. A kwiaty wręcza pani Magdalena Rutkowska, prezes Hipodromu Sopot.
Szanowni Państwo, to wielki zaszczyt w imieniu Prezydenta Rzeczpospolitej wręczyć puchary tak wspaniałym zawodnikom. Bardzo cieszę się, że w Sopocie mamy tę wielką przyjemność i zaszczyt gościć tak dobre ekipy i że tutaj u nas na Pomorzu odbywają się tak prestiżowe zawody jeździeckie. Bardzo cieszę się, że aura, mimo tego, że może nie jest najcieplej, ale jednak ugościła nas w miarę, w miarę dobrze, że atmosfera była gorąca, sukcesy są absolutnie zasłużone, konie trochę się uspokoiły po chwili zrywu. Także jeszcze raz wszystkim serdecznie gratuluję. W imieniu prezydenta serdecznie pozdrawiam i do zobaczenia za rok ponownie w Sopocie.
A teraz jeszcze specjalne podziękowania dla sponsora tego konkursu, którym była korporacja budowlana Dorako. Te podziękowania odbierze pani Angelika Cieślowska, prezes korporacji. Teraz jeszcze specjalne podziękowania dla pana Sławomira Nowaka, ministra Kancelarii Prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej. Oczywiście on te podziękowania przekaże panu prezydentowi. I podziękowania dla pana Jacka Karnowskiego, prezydenta miasta Sopot. A teraz Państwa prosimy o brawa. Runda honorowa.
The Lap of Honor.
Przed nami zwycięzcy konkursu o Puchar Prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej, pana Bronisława Komorowskiego.
The winners of the Nations Cup.
Zawodnicy z Ukrainy, Cassio Rivetti, Oleg Krasuk, Bjorna Geli, Katarina Ofel.
Team Ukraine.
Na miejscu drugim, przypomnę, Francuzi, na trzecim Szwedzi, na pozycji czwartej zawodnicy z Turcji i na pozycji piątej reprezentanci Włoch. Na tym, proszę Państwa, zakończył się konkurs drużynowy zawodów C S I O.